I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed.
Mamo, tato, kochani rodzice, wydaje się, że tak niedawno pojawiliśmy się w waszym życiu. Doskonale pamiętacie przecież nasze pierwsze dni, pierwsze kroki, pierwsze słowa. Szczególnie tych ostatnich, przecież było tak wiele.
Od tamtych chwil minęło dwadzieścia pięć lat. Jesteśmy trochę wyżsi, mądrzejsi, trochę większy jest zasięg naszych rąk. Nie skaczemy z krawężników, przestaliśmy pisać listy do Mikołaja, a nasze siniaki zdecydowanie dłużej się goją.
Kiedy byłam małą dziewczynką, lubiłam przymierzać, mamo, twoje mocno za duże wówczas na mnie suknie i nieudolnie pleść wianki z polnej koniczyny i wyobrażać sobie, że jestem panną młodą. Dziś, stojąc tutaj obok was, czuję na policzku łzy szczęścia i coraz mocniej zaciskające się gardło. Przecież moje sny kilka godzin temu stały się tak bardzo rzeczywiste. Jestem żoną miłości mojego życia.
Dziś zaczęła się nasza nowa historia. Dlatego chcemy podziękować Wam za to, że jesteście z nami miliony wspólnych dni, za tą długą, ciężką pracę, którą włożyliście w nasze wychowanie.
Za to, że byliście o każdej porze dnia i nocy, by poradzić coś na katar, kaszel czy łzy.
Za to, że znosiliście to, czego nie było w sposób łatwo znieść i wybaczaliście, choć wcale nie przepraszaliśmy.
Dziękujemy Wam za miłość między Wami, którą mogliśmy obserwować przez te wszystkie lata, za to, że zawsze we wszystkim byliście razem.
Za to, że nauczyliście nas kochać, walczyć i zawsze stawiać my ponad własne ja.
Za wspaniałe rodzeństwo.
Dziękujemy Wam za bezwarunkową akceptację, za to, że wspieraliście nasze decyzje, pozwalaliście nam popełniać błędy.
Za dzisiejszy dzień i za to, że zrobiliście wszystko, co w waszej mocy, by miało szansę stać się najpiękniejszym dniem w naszym życiu.
Mamo, dziękuję Ci za to, że zawsze byłaś, gdy nieporadnie stawiałem pierwsze kroki, gdy pani nie doceniła moich wypracowań, a na sprawdzianie zabrakło jednego punktu. Nawet bezsenne noce były nasze. Dziękuję Ci za więź, która jest między nami, za to, gdy życie toczyło się w innym niż przewidywanym kierunku, jak nikt dodawałaś mi sił, by otrzepać się z rozczarowań, postawić kolejny krok i pójść dalej. Za cudowne chwile dzieciństwa, za wszystkie poranne pobudki i najlepiej wyprasowane koszule.
Myśląc mama, mam na myśli wspaniałą, ciepłą kobietę, która potrafi zadbać o wszystko jak nikt inny. Zawsze byłaś przy mnie, udzielałaś dobrych rad. Dziękuję Ci, mamo, za cudowne chwile dzieciństwa, za Twoją cierpliwość, czujność, której nigdy nie brakowało. Tato, dziękuję Ci za wszystkie bajki na dobranoc, za sobotnie kolorowanki, bujanie na kolanach, ulubione pieczywo, za Twoją troskę, opiekuńczość i ogromną ojcowską miłość, której nie da się zatrzymać.
Mój tata, wzór do naśladowania. Mogłem się uczyć od niego całe życie, nie tylko wymiany gniazdka czy naprawy zepsutego auta, ale przede wszystkim siły i wytrwałości każdego dnia. Tato, pokazałeś mi, jak być głową rodziny, jak brać sprawy w swoje ręce. Uczyłeś mnie, jak iść przez życie, dzięki tobie potrafię stawiać czoła problemom i za to jestem ci niezmiernie wdzięczny.
Wzruszenie szepcze, że już czas zostawić Was z tymi słowami. Niech one dopowiedzą całą resztę.